Cześć, dzisiejsze nagranie bezpośrednio pod słońce, bo słońca jeszcze kawałek jest. My jesteśmy kolejny dzień w Portse, w drodze do Gokyo. Portse 3700, Gokyo 4700. Mamy godzinę 8:30. Od 9 ma zacząć padać i padać ma cały dzień, więc będziemy mieli cały dzień na wysuszenie naszych rzeczy, ponieważ pada już 4 dni. Najpierw jak byliśmy wysoko, to padał śnieg, jak zeszliśmy niżej, pada deszcz. Także co kto lubi. Chcecie śnieg, idźcie wyżej. Natomiast tak jak widać, ja może przybliżę trochę, skoro tyle było opadów, to w miejscach, w których wcześniej nie było żadnych cieków, to teraz widać po prostu spływającą wodę. I to co chwila po prostu jest taki ciek. Masz czego lecieć, no. Także dzisiaj dzień odpoczynkowy. Wysuszymy wszystkie rzeczy, które mamy do wysuszenia. Okazało się, że moja zielona torba Thule 70 litrów jednak nie jest wodoodporna. Trochę rzeczy zamokło. No i wczoraj jak szliśmy, też trochę zamokliśmy. O, chyba jakby lawina. O, uspokoiło się. No fajnie by było nagrać lawinę. No i po prawej nasza lodża. To chyba Portse Resort, tak o, fajnie się nazywa. A powyżej górki, jakby ktoś miał ochotę sobie jeszcze złapać trochę aklimatyzacji, może sobie podejść wyżej. Och, tyle, na tyle. Na razie.